Tematem mojego wystąpienia jest zagadnienie źródeł prawa w państwie demokratycznym. Wymaga to przede wszystkim odpowiedzi na pytanie, co to jest państwo demokratyczne. I tutaj dostrzegamy zasadniczy związek pomiędzy tym państwem, państwem demokratycznym, pomiędzy pojęciem demokracji a pojęciem prawa. Bo państwo demokratyczne to takie państwo, w którym władza jest ograniczona przez prawo, przede wszystkim przez prawa człowieka, ale nie tylko przez to prawo, które ona sama stanowi, ale także przez wartości, których władza ustanowić nie może, ponieważ ona podlega wartościom, a nie odwrotnie. I bardzo ważne jest także to, że w państwie demokratycznym obowiązują procedury, wedle których to państwo działa. Ten pomysł jest koncepcją ściśle europejską. Już Homer zauważa, że barbarzyńców od niebarbarzyńców oddziela to, że barbarzyńcy nie znajdują się pod władzą prawa. Wieców nie znają, w Odysei to jest powiedziane, barbarzyńcy wieców nie znają, prawo tam nie włada. A więc są we władaniu prawa. Tyle tylko, że w państwie demokratycznym treść tego prawa nie może być dowolna, że ono musi być tak stanowione, aby z jednej strony odzwierciedlało wolę większości, a z drugiej strony, by odzwierciedlało również znaczenie, władzę, panowanie wartości, które są od większości niezależne. O jakich wartościach myślimy? O takich, które zmieniają się w czasie, są uniwersalne, ale kształtują się w miarę, jak rozwija się kultura, jak rozwija się poczucie dobra i zła, jak rozwija się przeświadczenie o tym, co jest godne człowieka, a co nie. I tu pojęcie godności ma zasadnicze znaczenie dla państwa demokratycznego i dla rozumienia granic prawa w tym państwie. Jeśli chodzi zaś o źródła prawa, to trzeba odróżnić dwa znaczenia tego pojęcia. Mówiąc o źródłach prawa, mamy na myśli z jednej strony przyczyny, dla których prawo powstaje, a więc zjawiska społeczne, problemy, rozmaite trudności, a także te właściwości natury ludzkiej, te właściwości człowieka, które sprawiają, że trzeba posługiwać się prawem, by było możliwe istnienie społeczeństwa. A więc pewne fakty społeczne są źródłami prawa, bo ze względu na ich istnienie, na ich występowanie prawo powstaje.
Z drugiej strony, mówiąc o źródłach prawa, mamy na myśli rodzaje aktów normatywnych, to znaczy rodzaje przepisów, które w tym państwie obowiązują. I zasadniczo rzecz biorąc, w państwie demokratycznym obowiązują konstytucje. Przede wszystkim to one wyznaczają całą hierarchię źródeł prawa, cały porządek prawny. Konstytucje z reguły są pisane, chociaż zdarza się, że państwo demokratyczne nie ma konstytucji pisanej, ale że obowiązują w tym państwie reguły ustalone przez zwyczaj, ustalone w drodze utrwalonej praktyki postępowania, ustalone w drodze zwyczaju, a także różne akty normatywne, to znaczy napisane na papierze wzory postępowania. Na papierze, na innym nośniku, czasem na kamieniu, jak to bywało w starożytności. I teraz jedne i drugie są fundamentem tego, co się w tym państwie, na przykład w Wielkiej Brytanii, uznaje za konstytucję. Ale większość państw ma konstytucje napisane, ma teksty. I one są najwyższym źródłem prawa, zajmują najwyższe miejsce w hierarchii źródeł prawa. Potem mamy w państwach demokratycznych obowiązki wynikające z istnienia wspólnoty międzynarodowej, a więc umowy międzynarodowe, które państwa dobrowolnie zawierają między sobą, żeby móc współistnieć. Te umowy międzynarodowe zasadniczo mają być zgodne z konstytucją. W Europie mamy jeszcze prawo europejskie, które co do zasady powinno być zgodne z konstytucjami państw członkowskich Unii Europejskiej, choćby ze względu na to, że i prawo europejskie, i te konstytucje mają wspólny rdzeń, wspólne wartości, do których to wartości należy właśnie poszanowanie godności człowieka z jednej strony, a z drugiej strony poszanowanie obowiązującego prawa, które tę godność odzwierciedla. Potem w każdym państwie demokratycznym mamy ustawy. Ustawy, które po konstytucji, po umowach międzynarodowych są takim bardzo ważnym wyznacznikiem relacji między państwem a jednostką. Ustawy wymagają konkretyzacji, która nie może jednak być sprzeczna z nimi. I tę konkretyzację odnajdujemy w aktach wykonawczych do ustaw. W naszym porządku prawnym są to rozporządzenia wydawane na podstawie ustaw i w celu ich wykonania, na podstawie bardzo szczegółowych upoważnień. Obok tych aktów, które służą wykonaniu ustawy, mamy także takie akty wykonawcze, które stanowią prawo obowiązujące dla państwa, dla urzędników państwowych, nie dla obywateli. Decyzje dotyczące obywateli muszą być wydawane na podstawie ustaw albo z upoważnienia ustawy.
I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego podziału w systemie źródeł prawa. Do podziału na prawo powszechnie obowiązujące. To jest takie prawo, które może wyznaczać granice wolności indywidualnej, i na prawo wewnętrzne. To jest takie przepisy prawne, które nie mogą wiązać obywateli, a które stanowią wzory postępowania dla państwa, dla urzędników państwowych. Do tego jeszcze trzeba dodać różnego rodzaju akty prawne, różnego rodzaju elementy systemu źródeł prawa, które są związane z uprawnieniami poszczególnych terytorialnych wspólnot do stanowienia przepisów prawnych. W Polsce mamy do czynienia z prawem stanowionym przez organy samorządu terytorialnego na podstawie i w granicach ustaw. Mamy jednak także takie państwa demokratyczne, w których te organy zdecentralizowane, w których te organy, które uzyskały uprawnienia do tworzenia prawa w szerszym zakresie, mają władzę wydawania reguł, które są również wydawane na podstawie ich własnych konstytucji i ich własnych ustaw, a więc myślę tutaj o Stanach Zjednoczonych, o poszczególnych stanach tworzących tę federację, jaką, jaką są Stany Zjednoczone. Trzeba także pamiętać o tym, że prawo jest, gdy chodzi o jego źródła, również powiązane z bezpośrednim udziałem obywateli w procesie jego tworzenia. Może być więc tak, jak to jest w Szwajcarii, że obywatele w drodze referendum w pewnych granicach tworzą reguły prawne. W naszym porządku prawnym nie jest to możliwe. U nas prawo powszechnie obowiązujące to zawsze ustawa albo akty wykonawcze do ustawy, albo umowa międzynarodowa, albo konstytucja. Natomiast referendum może nadawać kierunek ustawodawstwu i może w takim razie być potem konkretyzowane przez ustawodawcę w postaci uchwał, ustaw, które on uchwala. Do tego trzeba jeszcze dodać rozmaite możliwości, które w różnych krajach mają obywatele, w różnych krajach demokratycznych, polegające na inicjowaniu ustawodawstwa. W Polsce obywatele mogą zgłosić projekt ustawy, który będzie przedmiotem prac parlamentarnych. I tu dochodzimy jak gdyby do tej najważniejszej właściwości źródeł prawa w państwie demokratycznym. Mianowicie prawo powstaje jako rezultat dialogu. Ten dialog toczy się stale i to jest dialog na wielu płaszczyznach, w wielu wymiarach. Dialog o wartościach, dialog o tym, co jest w danym momencie potrzebne i dialog o tym, jak połączyć dwa bardzo ważne cele państwa demokratycznego. Mianowicie jego demokratyzm, to jest zapewnienie największej możliwie liczby obywateli podmiotowego udziału w życiu tego państwa, a z drugiej strony skuteczność. To jest sprawienie, żeby państwo to mogło działać dobrze, efektywnie, praktycznie dla dobra wspólnego.